Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Subiektywniku Spiskownika. O czym będzie dzisiaj? O tym co zwykle, czyli o inflacji, rynkach akcji, rynkach kryptowalut, NFT oraz innych istotnych z punktu inwestorskiego wskaźnikach. Ale nie przedłużając, ruszamy. Na początek wyniki z Chin z dzisiejszej nocy. Co z nich możemy przeczytać? Jak mawia Maverick, obecnie wynikom przygotowywanym przez Komunistyczną Partię Chin można ufać nawet bardziej niż Bureau of Labor Statistics ze Stanów, a zatem nie wnikając może w ich prawdziwość, podsumujmy krótko. Jak zwykle inflacja zaskoczyła analityków. I jak widzimy, miesiąc do miesiąca analitycy nie doszacowali jedynie o 100% faktycznego wyniku. Co to oznacza dla nas wszystkich? To, że ceny w największej fabryce świata idą w górę. Również ceny produkcji przemysłowej, czyli PPI. I jakie należy zadać sobie pytanie w kontekście tego, jaki mamy dzisiaj dzień, o czym jeszcze później powiemy? Czy pik inflacji mamy już za sobą? Jeśli największa fabryka świata dopiero nakręca swoją spiralę cenową, to o jakim piku inflacji możemy mówić? Biorąc pod uwagę zmniejszającą się produkcję przemysłową, spadające zamówienia, widać wyraźnie, że wchodzimy w okres stagflacji, czyli ceny nadal może będą rosły już nie tak szybko jak rosły, ale będą, a produkcja przemysłowa sobie będzie wyhamowywać. Jedziemy dalej. Również o Chinach. To, co mówiliśmy już na naszym kanale. Chiny nie są w łatwej sytuacji. Do 2050 roku populacja Chin zmaleje o połowę. Pomyślcie, jakie to niesie konsekwencje. Tak jak kiedyś była polityka jednego dziecka, potem polityka dwóch dzieci, teraz jest w Chinach polityka trójki dzieci. Ale Chińczycy nie chcą się mnożyć, gdyż jak to zwykle bywa, kiedy zasmakuje się odrobinę świata i luksusu, nie w głowie im takie rzeczy, w związku z czym społeczeństwo to będzie najszybciej starzejącym się społeczeństwem na świecie, z wszelkimi tego konsekwencjami, czyli największym odsetkiem emerytów do ludzi nadal pracujących. Czy fabryka świata stanie? W najbliższej perspektywie pewnie nie, ale jeśli myślicie o jakichś długoterminowych roszadach, weźcie to pod uwagę. Kolejne, co dla Was przygotowałem, oto ciekawostka. Zobaczcie, jak zachowywały się wykresy Dow Jonesa w okresie przed Wielkim Krachem 1929 roku oraz jak zachowuje się wykres Dow Jonesa dzisiaj. Oczywiście można by mówić o przypadku, ale jak ktoś słusznie tu podkreśla, chodzi o zachowania ludzkie, a one się nie zmieniają i jeśli nie czerpiemy lekcji z historii, to historia może się nie powtarza, ale często się rymuje. Czy tak będzie i w tym wypadku? Powiem tak, oby nie, ale jest to niewykluczone, gdyż system jest tak rozchwiany, że żadne rozwiązanie mnie nie zdziwi. A to wyniki dosłownie sprzed kilkunastu minut, te dotyczące aukcji niemieckich dziesięciolatek. Czekałem na nie, żeby zestawić sobie właśnie trzy Aukcje papierów wartościowych brytyjskich, włoskich i niemieckich. Jedna rzecz, co prawda każdy oczywiście ma inny okres trwania, niemniej wspólne jest to, że we wszystkich wypadkach oprocentowania idą w górę. Po raz kolejny trzeba zadać sobie pytanie, czy to znaczy, że pik inflacji mamy już za sobą? Zauważmy, że w tym momencie również 12-miesięczne bony we Włoszech wyszły ze strefy negatywnego oprocentowania, czyli ta pula, o której mówiliśmy przed tygodniem, jeszcze się zmniejszyła, jeśli chodzi o europejskie obligacje o ujemnym oprocentowaniu. Przechodząc do kolejnego slajdu z naszego ulubionego tematu, czyli NFT i krypto, jak ktoś słusznie zauważył, płacąc 7,5 miliona za podobnego NFT, należy jednoznacznie stwierdzić, że jesteśmy w jakiejś okropnej bańce i trzeba być ślepym, by tego nie zauważyć. Dokładnie tak samo jak z manią kupowania bitcoina po 60 tysięcy dolarów, a kiedy cena spadła do 30, chętnych jakoś nie widać, podczas gdy powinno być ich dwa razy więcej albo nawet bardziej, skoro to taka cudowna inwestycja. Ale coś chyba wszyscy czują pismo nosem, że jeśli nie wszystkie, to być może większość kryptowalut podzieli los Terra Luny, która tylko wczoraj straciła 86% ze swojej wartości, spadając do jednocyfrowych wycen, podczas gdy niedawno kosztowała niemalże 120 dolarów. Mam nadzieję, że nie mieliście jej w swoich portfelach, a także pamiętając, że właściwie wszystkie kryptowaluty bazują na schemacie piramidy finansowej, będziecie się trzymać od nich z daleka. Tak, jedyny zysk, jaki się pojawia, to jest zysk związany z tym, że pojawią się nowi kupujący, którzy za produkt, który oferujecie, będą skłonni zapłacić więcej niż wy sami daliście. A jak wygląda przyszłość niektórych spółek notowanych na Nasdaqu, można uzmysłowić sobie czytając choćby takiego tweeta. Jeśli za przejazd około jednej mili w Nowym Jorku, korzystając z Ubera, zapłacimy 28 dolarów, skorzystając z Lyfta 46, a korzystając ze zwykłej taksówki jedynie 10, to jaki jest sens istnienia tych firm? A zatem jaka jest ich krańcowa wycena? I myślicie, że dotyczy to tylko firm taksówkowych? Dodajmy, że są to firmy, które coś robią, przynoszą jakiś dochód i były w stanie regulować swoje zobowiązania bez uciekania się do gigantycznych pożyczek. Poczekajcie, kiedy na Nasdaqu zaczną zwijać się firmy, o których już mówiliśmy w naszych programach, a które nazywaliśmy firmami zombie. Na rynku srebra dalej pompa w dół, podobnie na rynku złota. Tutaj odnotowanych już 15 czerwonych świec z rzędu. Jeszcze raz odsyłam do odnośnika pod poprzednim podcastem naszym, gdzie jest link do wywiadu Kitco z Frankiem Giustrą, który opowiada o tym, o czym właśnie Tutaj również w komentarzu ktoś napisał, że to Fed zapewne również macza palce, mając w tym swój interes, aby złoto i srebro stały się bardzo nieatrakcyjne dla inwestorów, gdyż szykuje się do jakiegoś nowego rozdania, gdzie zapewne złoto i srebro znajdą swoje miejsce. A wracając właśnie do tematu, jak to jest między papierową wyceną metali szlachetnych a ich realną wartością, z tego tweeta możemy się dowiedzieć, że kolega Aaron zadzwonił do kilku dostawców, od których kupuje i pomimo, że cena spotowa, czyli papierowego srebra, spadła o 12% w tym miesiącu, ceny u dostawców nie zmieniły się ani o przecinek, po prostu rosną premia. Biorąc powyższe pod uwagę, być może jesteśmy w momencie, jaki miał miejsce w marcu 2020 roku, kiedy to cena srebra spadła przez moment do 12 dolarów, podczas gdy cena srebra w postaci metalu, na przykład w mennicy, nie drgnęła właściwie w ogóle w dół. A co to oznacza? Że być może to jeszcze nie jest dołek na cenach papierowego srebra. Po drugie, być może jest to moment, aby przemyśleć inwestycje w chociażby ETF-a SILG, Silver Juno Mining, albo chociażby fundusz Sprota PSLV bazujący na fizycznym metalu. Oczywiście najfajniejszą alternatywą byłoby sobie kupić na srebro kontrakty, po czym zażądać jego dostawy z Comexu. Niemniej tak naprawdę nie wiadomo, jak sprawy się potoczą. Tak jak mówiliśmy, Londyn od czerwca przestaje handlować srebrem i złotem. Jak długo Comex będzie w stanie jeszcze podołać, trudno nam powiedzieć. Być może więc należy rozwiązania szukać gdzieś pomiędzy, czyli próbować kupować srebro na przykład w takich firmach jak One Gold, gdzie pod pewnymi warunkami będzie można je odebrać. Ale to już są bardzo wysublimowane rozwiązania i na pewno nie mówimy tu o inwestycjach rzędu setek złotych, aby miało sens w ogóle je rozważać. Niemniej należy pamiętać, że one istnieją i stanowią praktyczną alternatywę na czas, jaki być może przed nami. A co przed nami? Przed nami dzisiaj ogłoszenie najważniejszych wskaźników w tym tygodniu, czyli CPI w Stanach Zjednoczonych. Czego należy się spodziewać? Na pewno nie za wysokich odczytów. Już wystarczająco złych wiadomości. I tak jak wspomnieliśmy już wcześniej, Bureau of Labor Statistics na pewno postara się o coś dobrego. Jak bardzo można ufać tym odczytom? Na pewno mniej już nawet niż tym, które produkuje Komunistyczna Partia Chin. A jakie będą w praktyce? Jeśli miałbym się pokusić, to być może rzeczywiście to będzie niezły miesiąc, gdzie Na chwilę udało się uniknąć dalszego szybkiego wzrostu. Czyli ze scenariusza zmierzającego do hiperinflacji przejdziemy do scenariusza zmierzającego do stagflacji. Jednak czy jest to powód do radości? Jeśli cyfry spotkają się z oczekiwaniami analityków, to będzie to dobra wiadomość dla rynków i w pierwszej chwili powinny zareagować pozytywnie. Jednak obecnie sytuacja jest na tyle zła, że trudno powiedzieć po raz kolejny, jak długo potrwa taki pozytywny sentyment. Jak ktoś powiedział, dzisiaj rynki są raczej grą oczekiwań, w związku z czym trudno jest powiedzieć, czym będą kierować się kupujący czy sprzedający, gdyż znowuż dobre wyniki rynków mogą skłonić Fed do kolejnych większych podwyżek stóp, więc wszystko jest w zasadzie coraz mniej istotne, jeśli patrzymy na wynik konkretnej cyfry i jej wpływ na rynki, a bardziej patrzymy na dalekosiężne konsekwencje wpływu tej cyfry na rynki poprzez działania kolejnych i kolejnych instytucji typu Fed. Natomiast czy unikniemy dalszego wzrostu inflacji? Nawet jeśli będą nam sprzedawać narrację o tym, że pik inflacji mamy już za sobą po raz kolejny, albo tak jak wczoraj jeden z szefów Fedu powiedział, że nie widzi żadnych problemów na rynku nieruchomości. Jesus Christ. Zobaczmy chociażby, jak kształtują się obecnie ceny diesla. Tak, cena diesla w Stanach przekroczyła $6 za galon. Co to znaczy? To, że teraz te ceny przełożą się na wszystkie produkty, gdyż korzystając z tego diesla właściwie to dzięki niemu funkcjonuje cały krwioobieg gospodarczy Ameryki. Tiry, pociągi, statki, nie mówię o tych wielkich, tylko o tych, które ewentualnie dostarczają produkty śródlądowo, bazują na spalaniu tego właśnie diesla, którego cena wystrzeliła w ciągu kilku miesięcy 300% w górę. 300. A jego zapasy, jak pokazywaliśmy chyba już w poprzednim odcinku, są na najniższym poziomie w historii. Teraz powiedzcie mi, jak z tego można oczekiwać, że inflacja zacznie spadać? W którym miejscu? Ale oczywiście pewnie wejdą szefowie Fedu i powiedzą, że wszystko jest pod kontrolą i nie ma się czego obawiać i że rynek nieruchomości trzyma się dobrze i jeszcze kilka okrągłych formułek, które kompletnie rozmijają się z rzeczywistością. A na koniec, jak zwykle, chcemy się pochwalić naszymi wynikami z Ligi Inwestorów, gdzie w dniu wczorajszym doszliśmy do pierwszej dziesiątki i weszliśmy w nią mocno, dochodząc do pozycji piątej ze stopą zwrotu niemal 15%. Czy uda utrzymać się te wyniki? Mamy nadzieję, że tak. Staramy się przynajmniej, by nie spadały, bo widzimy, że niektórzy bardzo mocno falują w stopach zwrotu. My staramy się powoli, systematycznie, ale cały czas iść do przodu, realizując swoją strategię. I to by było na tyle w tym odcinku. Idziemy patrzeć, co nam przygotowało Bureau of Labor Statistics na dzisiaj i do usłyszenia w niedzielę. Cześć! Tymczasem, jeśli uważasz, że ta analiza była przydatna i wartościowa, kliknij proszę kciuka w górę, co pozwoli nam dotrzeć z nią do szerszego grona odbiorców. A jeśli chcesz być na bieżąco z treściami kanału, kliknij subskrybuj. Po bieżący komentarz do wydarzeń na rynkach zapraszamy na Twittera.